No i to ja uważam, że to też jest pokłosie działalności Wall Street na terytorium Polski, ogólnie Stanów Zjednoczonych, ich stylu, ich sposobów zarządzania ludźmi, światem. Ta już wszechobecna cyfryzacja, która wchodzi do każdej dziedziny naszego życia i związane z tym problemy, zagrożenia w przyszłości. Dlatego też trzeba naprawdę, pomimo no, cudownych marchewek na pokuszenie, wizja cyfrowego pieniądza, jakie to będzie piękne, jakie to będzie wygodne, bo będziemy mieli chip w palcu i będziemy mogli płacić palcem. Proszę Państwa, no pewne rzeczy są absurdalne, to jest jakby dziecku coś opowiadać, jakie to, jakie to korzyści, no, no jaką trudność sprawiają banknoty czy monety, no nie dajcie żyć, no bez przesady. Pewne rzeczy y, powinny być analogowe. Ja jestem zwolennikiem postępu, y, jestem za rozwojem technologii i tak dalej, ale no proszę Państwa, coś takiego jak gotówka to, to jest rzecz niemal święta, więc uważajmy, żeby czasami nie ulegać tym właśnie jakimś dzieci, dzie, dziecięcym, dziecinnym argumentom. Tak się zachowują zwierzęta. Mały kotek to, proszę Państwa, zaszeleści mu się papierkiem i on biegnie. Stary kot to już wie, że to nie będzie się wysilał. A my się nieraz tak zachowujemy. Jakie to będzie fajne, jak, jakie to będzie cudowne, jak będzie elektroniczny pieniądz.